Sponsorem programu jest stacja paliw Oil Transfer Development, Suwałki, ulica Pułaskiego sto siedem.
Państwa serdecznie, tu Ivan Komarenko. Mam dla Państwa bardzo ciekawą informację, ponieważ dwudziestego siódmego listopada w piątek na stacji paliw firmy Oil Transfer Development będzie szczególny dzień. Po zatankowaniu będziecie mogli Państwo otrzymać moją płytę gratis, na której się znajduje piętnaście najlepszych piosenek, moich piosenek. Zapraszam serdecznie dwudziestego siódmego listopada w piątek.
Skąd Ivan Komarenko w Suwałkach?
<laughs> Dobre pytanie. Jechałem, jechałem i sobie przyjechałem tutaj. Yy, właśnie nie wiem, od czego zacząć, bo co masz na myśli, skąd właśnie, bo to jest takie bardzo ogólne pytanie. No, moja droga w ogóle jest bardzo, bardzo długo, no bo z Syberii ja przyjechałem do Warszawy. E, w Warszawie mieszkam po dzień dzisiejszy, już dwadzieścia pięć lat. A, ale e, równolegle gdzieś tak utworzyło się, utworzył się jeszcze jeden tor e, pod hasłem Sejny przede wszystkim, ponieważ, e, ponieważ e, w Sejnach znalazłem mnóstwo ludzi, z którymi współpracuję w tej chwili. Między innymi właśnie tutaj siedzi e, Tomasz Łobanowski, który jest moim gitarzystą. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że w tym roku nagraliśmy piosenkę z zespołem No Logo, który pochodzi z Sejn, piosenkę antywojenną na rzecz pojednania Ukrainy i Rosji. Myślę, że to nie tylko w tym kierunku piosenkę jakby stworzyliśmy, w ogólnym kierunku propokojowym, jeśli tak można powiedzieć, bo wszyscy Państwo wiedzą, co się <laughs> dzieje teraz w świecie, prawda? Wszyscy potrzebujemy takiego, takiej jakiejś takiej solidarności, wsparcia, wspierania się nawzajem. I taki projekt stworzyliśmy z zespołem No Logo Sejn. Dzięki finansowej pomocy firmy Oil Transfer Development pojechaliśmy do Berlina, pojechaliśmy do Moskwy, Kijowa, e, nagraliśmy ujęcia w Warszawie, w Sejnach między innymi e, i zrobiliśmy piękny teledysk, premiera którego odbędzie się w połowie stycznia. I chociaż ptaki odleciały, ja i tak będę tu, ja i tak będę czekał, aż przylecą znów. I chociaż liście już opadły, ja i tak będę tu, ja i tak będę czekał, aż zielone będą znów.
Przygoda z piosenką antywojenną jest niesamowita. Tak jak każda przygoda, każde zaangażowanie wymaga jakiegoś tam poświęcenia i ofiary, <laughs> tak samo było i tutaj ze mną. Była ofiara, było poświęcenie. Przede wszystkim tak, jak pojechaliśmy do Berlina, no to mia, dostałem dwa mandaty za, <laughs> pierwszy mandat za to, że za, za ten samochód postoił w niedozwolonym miejscu, a trzeci za to, że tam flash mrugnął mi, bo ustawiłem się za ciężarówką, ciężarówka pojechała za, zbyt za wolno, ja już byłem pośrodku skrzyżowania, <laughs> więc ten radar mrugnął mi, nie? No więc wlepili mi dwa mandaty, nie? No ale zdarza się, z kim się nie zdarza, prawda? Bez takich, bez takich akcentów to by pewnie i przygoda była taka nudna trochę, nie? Druga przygoda, która ze mną się zdarzyła, no to w Kijowie okradli mnie w metrze na przykład. Wyciągnęli wszystko, co miałem w portfelu, właściwie cały portfel, karty kredytowe, <laughs> kredytowe, dowód osobisty, prawo jazdy, dowód rejestracyjny, wszystko, wszystko, wszystko. Pienio- już nie, nie wspominam o pieniądzach, nie? Więc to są wspaniałe dwie przygody, które zapadną mi do końca mojego życia. No ale jak to się mówi, no, no bez tych przygód no to pewnie by nie, nie powstałby ten wspaniały materiał.
Angażujesz się w działalność charytatywną, w działalność pomocową. Swoją przygodę z Polską zacząłeś od ośrodka dla niewidomych w Laskach.
Jak najbardziej. Z tym, że wtedy to był taki okres poszukiwania, ja sam potrzebowałem pomocy, ale już wtedy jako człowiek bardzo młody przyglądałem się, na czym polega właśnie działanie, dawanie ludziom coś, prawda? Chociażby w tych Laskach, gdzie siostry franciszkanki opiekowały się tymi dziećmi i nie tylko, ludzie z zewnątrz też przyjeżdżali i w jakiś tam sposób się angażowali, dawali tym dzieciakom jakieś wsparcie i pomoc, więc ja już wtedy jako, mając chyba, nie wiem, siedemnaście osiemnaście lat, przyglądałem się tym różnym e, takim czynnościom i gdzieś to we mnie zostało. Związałem swoje życie z działalnością artystyczną, śpiewanie na scenie to jest troszeczkę dla mnie za mało, więc stwierdziłem, że a szczególnie w czasach dzisiejszych, kiedy mamy tysiące różnych <laughs> konkursów telewizyjnych, gdzie ludzie udowadniają, że każdy potrafi śpiewać. Ja, ja oczywiście nie zgadzam się z tym całkowicie, nie, ale, ale prawdą jest, że mnóstwo jest osób, które pięknie śpiewają, nie? Ale jak się okazuje, śpiew w czasach dzisiejszych to jest troszeczkę za mało. Trzeba więcej coś dać, nie tylko pokazać, że ja jestem zdolny, podziwiajcie mnie i, i, i tak dalej, i tak dalej, tylko e, trzeba się podzielić właśnie tym talentem e, z ludźmi, z innymi. W jaki sposób? No właśnie w taki, żeby, żeby e, przyciągnąć ludzi dzięki swoim, e, swojemu talentowi, przyciągnąć tych ludzi i z tymi ludźmi wspólnie coś e, pomóc tym słabszym, prawda? No i ja właśnie tak robię.